Z tej strony MastaFlex. Dzisiaj mam taki odcinek, no na nieprzygotowany, po prostu taki vlog z od niechcenia. Dzisiaj ja będę opowiadał o YouTubie moim całym i o tym wszystkim. Ech. Kiedyś na YouTubie byłem bardzo słaby. Dalej jestem. No i chcę, postanawiam, że będę w wolnym czasie nagrywać Movie Star Planet. Block Star Planet no nie będzie, bo komputer pokazywałem chyba wam na jakimś vlogu. Tak, na jakimś vlogu komputer i na pewno nie będzie Block Star Planet. Tak. Hmm. Ale ogólnie yy, nie nagrywam zbyt często. Po pierwsze, nie lubicie mnie, tak zapewne myślę. Też nie nagrywam, bo nie chce mi się, nie mam czasu i nie mam pomysłu na filmy. X D. Ech. A Movie Star Planet mi się nie chce. I Robloxa też. Mam dwa ko- mogę też wam powiedzieć. Yy, przypomniałem sobie, kole- kolega taki mi ukradł konto w B S P. Możecie go zgłaszać i na B S P, i na M S P. On się nazywa X Luky X X małpa tychy X, nie? I on mi zabrał konto. Bo y, ja nie mogę grać, bo na razie nie mam czasu grać. Nie mam czasu grać i chciałem, żeby ktoś mi się ze szkoły zajął kontem. Chciałem mojemu jednemu koledze najbyfyfy takiemu, jakby, byfyfy. I on powiedział, że się będzie zajmował, ale mm, czasami, bo on tam nie zawsze gra w Block Star Planet. Nazywa się Hyhy Mati Hyhy, jak już wam mówiłem. Aha, i y, ten kolega ukradł taki dru... No tak, tą historię miałem wam opowiedzieć. Czyli ten kolega drugiemu, który już mi konto raz to samo konto zabrał, ale teraz jest dużo cenniejsze. Mam tam bloki, miałem tam V I P a, Elite V I P a na y, tydzień, więc trochę... Nas, no i on mi ukradł takie jedno konto. Małpa Paltryk X X X małpa. Tak, y, tak. Y, hmm. Zgłaszajcie to konto. X Luky X X małpa tychy X. Za dużo tam jest Xów.
Ogólnie oto, oto mam czas nagrywania i próbuję go zjeść. No, w ogóle rozglądam się za oknem, bo czekam na pewną osobę i jak przyjdzie w środku odcinka, to będę musiał zrobić cięcie. Więc jak zrobię cięcie znienacka, coś mi wybuchło. Nikt nie... Nikt nie przyjechał. Nie bójcie się. Ech. Tylko coś buchło. Nie powiem wam co. Mój brat sobie wziął trzy petardy, podpalił je i rzucił sobie do wody. Tak chlusnęło ładnie. Tak to pięknie wyglądało. Mhm. Tak. Gdzie jest Rafał? Idę sprawdzić, czy nie idzie tutaj. Gdzie on jest? Jezus Maria! Słyszeliście to? Babciu, tu jest wąż! Babciu! A tak, to był mój brat. Jezus Maria! Jak ona tu przyjdzie teraz, to będę musiał zrobić cięcie, a jak ona weźmie telefon. Czekaj, bo jak idzie. Pięciominutowe cięcie, bo pięć minut musiałam czekać, żeby zaufać, że ktoś nie idzie. I nie przyszedł. A na czym ja skończyłem? Eee, nie wiem, na czym skończyłem. No, no, aha, zgłaszajcie to konto X Luky, X X małpa tych X. Właśnie, to jest mój jeden kolega. On mi zhackował konto, powiedział, że się będzie zajmował tym. Usunął mi wszystkie skiny i zrobił swojej jakiejś dziewczynki baby y, kluchy. Mm. Usunął mi wszystkie światy, wszystkie prefabrykaty. Kompletnie w ogóle nie mam nic, kompletnie nic. Mam tylko cztery skiny jego i nie mogę się dostać na moje konto.
Jak mam, jak mam uzyskać dostęp do mojego konta? Ja pracowałem na niego rok. czterdziesty piąty level. Rok pracowałem. Za r- następny rok już będę miał sto level. Albo dziewięćdziesiąty. Tak, on szybko wbija level komuś. Ale żeby od razu kraść konto dla siebie, powiedział, że nie będzie mi kradł konta, że ma swoje. Mam nadzieję, że to tylko się gra zbugowała, że mi tego nie usunął. Ale ja z przykrością mogę kończyć ten odcinek. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie lajka z subkiem oraz z dzwoneczkiem. Zostawcie komentarz. Ja się żegnam, pa.